Dobra, Gucio, ty sobie tutaj farm, ja idę do bazy. Czekaj, musimy zapisać koordynaty.
Nie.
Nie.
Pod ziemi mamy bazę. Nie. Janek ci może pokaże, jak się zlituje. Dobra, możesz iść, Janek. A możesz, możesz mi zostawić tu tarczę?
Nie. A ile masz tych? Ile masz expa?
siedemnasty.
To sobie na farm, ja idę do... Ja się zmywam.
A mogę tarczę?
Nie.
No weź.
Masz... Masz.
Dzięki.
Masz słabe do... Dobra, idę do ciebie, Dominik. A no bez kitu. Dobra, ja robię windę. Ja, ja robię windę, okej? Nie umieraj. Aha, tu jest już dirt? A nie, dobra, nieważne. Błagam, nie zgiń. Słyszę zombiaka. Mhm.
Siema widzowie. Mm. Mm. Siema widzowie. Widzowie, zostawcie suba i lajka. Chodzę ci na live'a. A, skończyłeś live'a. To jest sekundowy live. Masz sekundowy live, wiesz?
O! Idź za nimi i będziesz miał taką, e, takie co, e, wodę w dół. To nie będzie w wiosce, to jak trafisz do wioski, to idź drugą stroną tych torów i będzie taki woda, która będzie zlatywała w dół. Tam mamy iść, zejdź w dół. Pewnie Janka.
Jesteśmy, my jesteśmy gdzie indziej. I dawaj, zro- robisz tego live'a?
Tak. Na sam, sam dół.
Dobra, e, Gucio! Gucio!
Co?
E, idź tam, gdzie jest ten, e, gdzie ro- e, wykopywałem się i wylej wodę.
A ja nie wiem, nie mam wody.
To po, zbierz wodę i tam koło spawnera. Bo ja spadam z wysokości, bo gravel na mnie spadł.
Ale to musisz poczekać z trzy sekundy.
Dobra.
A ja nie wiem, gdzie ty się wkopałeś.
Tam koło tego. Mm.
O, dobra, widzę.
I tam jest gravel na samym dole.
Stawiłem. Jest.
Dobra.
Jest woda.
Dobra, super.